Swojego życia od momentu tego wieku świadomego byłem osobą niewierzącą. Z czasem stałem się takim dość zagorzałym ateistą i ogólnie raczej śmiałem się z ludzi wierzących. W liceum nawet miałem ksywkę szatan, więc no, ludzie znali moje poglądy odnośnie religii i Boga. No, ale ogólnie w liceum no, zaczęły się dziać różnego rodzaju cuda w moim życiu. No, zaczęły się dziać rzeczy, które normalnie były tak niesamowite, tak nieprawdopodobne, że zrozumiałem, że w moim życiu musi być jakaś, musi nade mną czuwać jakaś wyższa siła, no bo potrafiłem na przykład zdążyć na pociąg, pomimo tego, że mój tramwaj spóźnił się 40 minut, to ja dalej jechałem w tym tramwajem i dalej wyszedłem z tramwaju i biegłem na ten pociąg, bo wierzyłem, że zdążę. Takie mi szczęście dopisywało i to się udawało. I właśnie jak byłem na studiach, to mimo totalnego braku przygotowania z przedmiotu, z którego absolutnie nic nie rozumiałem i nie rozumiem do dzisiaj, poszedłem na kolokwium, chociaż normalnie ludzie po prostu nie szli, poddawali się. Siadłem w pierwszej ławce, nawet nie ściągałem i po prostu spokojnie pisałem swoje. I dostałem 3 z tego kolokwium. I to już był taki cios, że uwierzyłem wtedy w Boga i zacząłem Go szukać. No i wtedy na języku angielskim zaczepiła mnie Iwonka, której z nami dzisiaj niestety nie ma, no i zaprosiła mnie na grupę i zaczęliśmy czytać Biblię razem. Bo zawsze chciałem czytać Biblię nie ze względu na to, że uważałem, że to jest prawdziwy Bóg, bo dla mnie chrześcijaństwo to była ostatnia religia, jaką wybiorę, jeżeli kiedykolwiek uda mi się uwierzyć w Boga. Ale no, czytałem Biblię dla samej wartości w niej zawartych i jak czytałem tą Biblię, to zauważyłem, że to jest właśnie ten Bóg, w którego tak naprawdę wierzyłem, że to jest prawdziwy Bóg, żywy Bóg i gdybym właśnie miał myśleć o Bogu, to właśnie tak wiedziałem, że właśnie to jest ten prawdziwy Bóg. I słuchając się tych różnych rzeczy, które były tam w Biblii, większość z nich zrozumiałem, niektóre nie, ale wszystko się sprawdzało i udawało się. No i moje życie się bardzo odmieniło, no, bo na studiach dużo się uczyłem, nie miałem czasu na nic, byłem dość nieszczęśliwym człowiekiem. No nie czułem się szczęśliwy, a Bóg sprawił, że już niczym się nie martwiłem. No, żaden problem, większy czy mniejszy, czy to nauka, czy coś tam, no, to już nie było to na moich barkach, bo oddałem to wszystko Bogu. To powierzyłem swoje życie Jezusowi i dziś tak no, od mniej więcej lutego jestem już człowiekiem nowonarodzonym. No, przynajmniej tak mi się wydaje. No. Nie mi to chyba oceniać.
Widzimy to w tobie, Adam.
No ale no, przede wszystkim chciałem powiedzieć, że Jeżeli macie jakąś osobę, która jest niewierząca, naprawdę nawet bardzo niewierząca, że aż chętnie by poszła na bój, by zwalczać chrześcijaństwo, to nawet taka osoba może uwierzyć, no bo myślę, że jestem najlepszym tego przypadkiem, bo byłem naprawdę głęboko niewierzącą osobą, a teraz poszedłem za Bogiem i dla wielu moich przyjaciół, dla rodziny był to szok. Nie? No i to chyba
Przeżyli to?
nie wszyscy jeszcze doszli do siebie.
No dobrze. To musisz teraz ich opatrywać tym
Tak, staram się.
No.
No i to tyle, co bym chciał powiedzieć.
To, co mi w Adasiu się podobało, jak przychodził na te spotkania, jak zaczął czytać Słowo Boże, on je po prostu studiował, podszedł tak, jak naprawdę trzeba podejść. Jeżeli coś było, co go zastanawiało, notował to. Czytając w domu, po prostu notował pytania i tak dalej. Pamiętam, jak przychodził na spotkania, taki skoroszyt miał jeden, włożony w te jak foliówki takie A5, to mniejsze, nie A4, wiele pytań i po prostu wyciągał, no dobra, a tutaj napisane jest w Ewangelii to i to, co myślicie, jak i tak dalej. I to było dla mnie niesamowite, żeby tak uczciwie jakby i rzetelnie podchodzić do Słowa Bożego, nie? I myślę, że to jest to, co Bóg mówi, jeśli ktoś chce pełnić moją wolę, ten pozna, czy ta nauka jest z Boga. Nie, że ty miałeś to pragnienie jakby rzetelnego zbadania sprawy, jak się sprawy mają. <clears throat> Wierzący z Berei byli takimi, dzieje apostolskie mówią, którzy badali, jak się sprawy <laughs> mają, żeby dojść do wszystkiego. To jest fajna droga, którą Bóg wyraźnie pobłogosławił w twoim życiu.
Właśnie też chciałem zauważyć, że no dla mnie zawsze wadą była zdolność mojego czytania, bo ja bardzo nie lubię czytać. Prawie żadnej książki nie przeczytałem, bo no jakoś tak źle to robię, no nie wiem, jak to określić. No, czytam zdanie, jakoś tak skupiam się na każdym słowie, czasami jedno zdanie czytam inną linijkę trzy razy i to strasznie mi utrudnia i powoduje, że czytanie nie jest dla mnie niczym przyjemnym, a właśnie Biblię, jak czytam w ten sposób, to jestem w stanie skupić się na każdym słowie dokładnie i zadać pytania, na których no, z reguły ludzie się nie zastanawiają, bo wydaje mi się to tak oczywiste, że nawet nie zastanawiają się, czy znają znaczenie danego słowa. No, na przykład co to znaczy być świętym, czy błogosławić. I niektóre osoby dzięki temu były w stanie odkryć po prostu to, że z niektórych rzeczy po prostu nie do końca wiedziały, albo nawet się nad nimi nie zastanawiały. No i też dzięki temu też zadaję tyle pytań i myślę, że może kiedyś, no nie wiem, jedna osoba kiedyś posunęła taką myśl, że może napiszesz tego książkę jakąś taką wyjaśniającą. Bo jak są już pytania, widzi, nad czym człowiek się może zastanawiać, to potem ktoś to złapie i dostanie odpowiedzi na te pytania.
Tylko jeszcze nie wiem, kto by udzielał odpowiedzi na te wszystkie pytania.
Druga rzecz w Adasiu, która mi się podoba, to to, że on chciał być i jest tam, gdzie jest nawet w Zielonej Górze, zawsze jakoś usłużyć tym, co Bóg już mu darował. Nie? I z jednej strony nawrócił się i Bóg dał mu pewnego rodzaju wrażliwość też na to, aby głosić Ewangelię. <laughs> I wiem, że jak pojechał do Zielonej Góry, bo zmienił tam pewne plany, a stamtąd pochodzi, to pierwsze, co gdzieś tam odnalazł zbór baptystyczny właśnie tam w Zielonej Górze, zobaczył, że tam no, są pewne braki, że się nie spotykają. <laughs> No, zaczął po prostu to inspirować, robić. To jest dla mnie niesamowite, że po tak krótkim czasie po prostu Bóg potrafi tak ukształtować serce i takie zmienić, i takie pragnienia włożyć. To mi się zawsze w tobie, Adasiu, podobało i życzę ci, abyś nie stygł w tym, wprost przeciwnie, nie? Abyś po prostu otwierał się na to piękne Boże prowadzenie, nie?